Siemaneczko, widzowie, z tej strony ja i dzisiaj będziemy grać w Robloxa, bo co innego mamy robić? Nie wiem. Yy, więc oczywiście nie mogłam sobie przeszykować gry, bo czemu by sobie przeszykować jakąś grę? Jakby po co? Nie. Dobra, już chyba wiem w co. To. Tym razem staramy się nie zrobić błędu. Tak po prostu będziemy bardziej uważać na te błędy. Ale wiadomo, mi się może to nie udać. Ready, go! O, o, mam climb, climb. O, tryb fabularny. A tam był też y, obok tryb niesamowity, ale po prostu my wchodzimy w fabularny. Bo my lubimy fa fabułę. Bynajmniej po prostu tak mi się wydaje, że wy lubicie. Ja lubię. <coughs> On tutaj powinna szybciej. Ogólnie to podobno ten kot może nam zrobić jumpscare'a. Musimy to sprawdzić. Elo. Widzisz mnie? Chyba nie. Ogólnie możemy sobie zrobić sprint, ale nie można tak jak na przykład yy, w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, że klikamy i to nam samo bierze. Pominąć tutorial, bo ja wszystko wiem. Włączamy, grillujemy i skrobiemy. I ogólnie tam na kamerze jest tryb nocny. I ogólnie raz popsułam, bo obsłużyłam klienta, który był anomalią i zamknęłam mu drzwi przed nosem. Potem jak nie chciał odejść, no i tak właśnie popsułam grę. Nie otwieraj drzwi, jeśli musisz, jeśli nie musisz i sprawdzaj podejrzanych klientów. Najpierw za pomocą kamery. Twoja zmiana trwa od dwudziestej drugiej do siódmej rano. Ok. Jest piątek, dwudziestego czwartego grudnia, godzina jedenasta. I kamera. Czy ktoś już przyszedł? <laughs> Pierwszy klient i tam, da, tam, tam, tam tańczy. Dobra, tylko ja muszę sobie sprawdzić jeszcze raz monitoring. Ty, włosy mi dodali. Nie no, jest chyba normalna, co nie?
Gdzie myjesz ręce? Idziesz do łazienki. Nieważne. Nie muszę o tym wiedzieć. A gdzie mam myć niby ręce? Ej, no właśnie. Gdzie ja myję ręce? Przecież tutaj nie ma ej, zlewu. A, a też gdzie ja idę do łazienki? Tutaj też nie ma łazienki. To tak troszeczkę no podejrzane, tak odrobinkę, no ale... Ale no niech będzie. A pani jest uśmiechnięta? Nie, pani tańczy smutno. O, i patrzcie na mój dochód już. Patrzcie, ile ja mam kasy. <laughs> Niech pani uważa, bo się pani wywali. Pip, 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 pip. Dobra, halo, idzie ktoś po mnie? Czyli o, o siódmej mam wyjść, tak? Tutaj? Ej, ale to jest nie fair. Ja pracuję w Wigilię? Co, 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 co? Nie czytam dialogów. I'm so sorry. Czekaj. Nie no, jest normalny. Dodaj sos. Właśnie tak, tak coś, tak coś się przez chwilę było, takie jakieś dzwoneczki słychać. Boże święty. Co, co mu jest? A i security przychodzi o której? O drugiej w nocy? Nie, o drugiej nad ranem. To nie ma, to nie ma znaczenia, to nie ma różnicy. Tu mamy kubek. Albo coś, coś się przez chwilę z sosem stało. A pani tu już nie była? Nie, chyba nie. To będzie sto pięćdziesiąt. Czekaj, tylko ja muszę, muszę ci sprawdzić. Ta, no i... Ta, a to jest anomalia, czy nie? Tak troszeczkę nie wiem.
Nie wiem, anomalia czy nie? Nie, mi się wydaje, że pani dobrze się tylko bawiła. Ej, ale ona powinna też się... Nie wiem. Ale już zabrałam kasę. Teraz pani jest normalna? E, no to było trzeba być normalnym od samego początku. E, e, na pasy idź. Jakiś pijany tak troszeczkę. Hej, daj mi jed-, jedna meduza. E, witaj, oczywiście. Och, nie mam żadnych pieniędzy. No to wynocha. Dobra, niech ci będzie. Ale masz zapłacić później. Jak nie zapłacisz, to ja policję na ciebie wezmę. Ty cosiu. W ogóle te dodatki się nigdy nie kończą. Tymczasem mięso. Patrzcie, i nie ma tutaj tego gościa jeszcze. Czyli dobrze zrobiłam, nie obsługując jej. Tak to by wysunął głowę. Ej, wait. Czemu, czemu pani ma głowę faceta? Gdzie jest normalnie? Okej. Co? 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 Rozumiem. sto pięćdziesiąt, dwieście. A! Aha! Dodaj sos. Dodajmy sos. Dodaj ser. Dodajemy ser. Dodaj sałatka. I dodajemy też sałatka. I mięso. I, no, no, i, no i bierzemy, dajemy mięso. No i rolujemy. Nie, nie, nie. Chcieliście, żebym zrobiła błąd. I co? I ja nie zrobiłam.
E, ale mi się... Aha, czyli jednak była anomalią. Wyszedł. Mm. Dobra, uznajmy po prostu, że to mięso mi spadło.
You're back.
E, co? Hm. O nie, nie, nie. Wiesz, patrzymy ciebie na kamerę. Ale czy to jest anomalia, jak ona gada jakimiś dziwnymi symbolami? Bo tak dużo osób, włącznie ja, nie patrzy tak normalnie na ten czat, ale tak teraz sobie spojrzałam, bo coś, coś jakieś takie literki były dziwne i nagle patrzę, a tutaj nie wiem, jak to będzie anomalia, to nie wiem.
Here you go.
A może on gada po japońsku? Czekamy. E, a ty? Ty mogę mówić... Ty, troszeczkę jak grzybek wygląda. Ta, ta, ta głowa. Grzybek. Okej, to nie jest normalne.
One shawarma and soda.
Dzień dobry.
Long day?
P H doctor's appointment, then shopping, my feet are killing me.
Understand, total two hundred.
I'll pay by card.
A? Sodę też dajemy jakoś. Jednak, jednak, jednak odrobinkę patrzę na ten czat, ale odrobinkę. Co jest? <laughs> To miało mnie przestraszyć. Ale takie nagle, wait, o co chodzi? Nie no, ale ja wszystko rozumiem. Ale takie troszeczkę starszej pani, no to nie wiem.
You don't mess around like the others.
Ale okej. Dziękuję, do widzenia.
Co to było? Co to było, pytam się. Takie nagle kątem oko widzę, jak ktoś spada.
Two shawarma, no grill. Got it.
I to bez grillu. Wait, what? I co, i za to podnosimy cenę? Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobrze, w ogóle to mam włosy. Ale miało być bez mięsa. A co jak pan jest wegan? A bo on chciał dwie. Aha! On miał być bez mięsa.
Here's your shawarma. Soft cheese, veg, thanks.
Jakby ten horror jest taki troszeczkę nawet realistyczny.
Make it fast, no grill, no onion. Sure, one hundred fifty.
Co jest? Dzień dobry, nie obsługujemy tu takich. Nie.
The shutter ready,
Nie idziesz do mnie. Poszedł sobie? Dobra, widzowie. Yy, taki jumpscare? Nie wiem. Przyszedł jakiś inny, okej. Dzień dobry.
Okay, right.
Give me one shawarma extra.
Wait, pan, pan znika.
One
Pan znika. Okej.
When I walk up, great service really.
A pan znikł. Czy pan, pan po prostu sobie znikł? Dobra, widzowie, więc żeby nie były za długi ten odcinek, może tym razem trochę krótszy. Yy, nie obiecuję, ale postaram się namówić Zuzię na ten horror, pomimo tego, że ona nie lubi właśnie takich ludzi. Więc trzymajcie kciuki, żeby mi się udało namówić Zuzię i pa pa!